Zaczynamy kolejny dzień wykopków. Zapraszam Was na film. Także wykopałem pierwszy rządek. Powiem Wam, te winetki nie są złe, nawet całkiem, całkiem te ziemniaki. Jest dużo takich, o. To są właśnie z centrali. No nie jest źle. Tak jak mówiłem, kopię teraz z tamtej strony. No żeby wykopać wszystko, bo tak to bym musiał jeden rządek zostawić i dopiero na końcu kolejny. Dobra, jedziemy dalej.
No, wykopałem wszystko. Ziemniaków jest nawet spoko. Tak widzicie, tych winet jest w miarę. Jadę teraz. Muszę tu jeszcze koło trzyma powietrze powyciągać, bo powpadały mi tutaj między taśmy, bo wtedy co miałem ten, co mi kamień wszedł. Niektóre te, tak tutaj jest właśnie wykrzywiony ten pręt. No i po prostu wpadają mi one teraz tutaj, no. Już się nie dało mi tak tego wyprostować. Muszę jeszcze spróbować, może mi się uda. Ale muszę zawsze to powyciągać. Także zadowolony jestem z plonu. Koło może będzie 1,5 tony, może trochę lepiej wszystkiego. Także nie jest źle. Mogło być lepiej, no ale na to, że ja nie stosuję jakichś tam nawozów, oprysków, nie wiadomo jakich, to i tak jest dobrze dla mnie. Dla mnie wystarczy. O, się troszkę poogarnia. W domu muszę wysmarować, żeby była kopaczka gotowa na kolejny sezon 2022. Bo ten już zakończyła swoją pracę. Dobra, jedziemy. Piesek ze mną.
Ogólnie tak wygląda. Nie jest źle. Także po wyzbieraniu mamy prawie cały wóz. Mówię prawie, bo tutaj też spiętrzone są worki. Tu nie jest pełny na połówka tego woza. Ale tak myślę, koło tony tu jest, no. Także nie jest źle tych winet. Tyle było, 4 rządki. Tutaj jest tak trochę na dosadzenie obrane na drugi rok, żeby tu zostało. No i reszta to do zjedzenia. Także tak się ma. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. No i zapraszam na kolejne moje produkcje. Trzymajcie się, hej.